Jeżeli masz zaciągnięty hamulec ręczny, to dodanie gazu nie pomoże. Audycja StressFlow pozwoli Ci się zatrzymać, sprawdzić, co Cię blokuje i ustalić, w którym kierunku zmierzasz. Jeżeli chcesz lepiej radzić sobie ze stresem, zbudować odporność psychiczną i odkryć dźwignię, dzięki której Twoje działania staną się skuteczniejsze, zapraszam do wspólnej podróży. Czy przyłapałeś się kiedyś, że po Twojej głowie przebiegały któreś z poniższych myśli? Co jeśli odkryją moją niekompetencję i się wszystko wyda, jaki naprawdę jestem? Zacząłem pracę, więc jeden błąd i mogę wylecieć. Muszę ciężko pracować, żeby obronić mój tytuł eksperta. No co ty, to żaden talent, po prostu mi się udało. To pomyłka, że mnie zatrudnili. Pewnie nie mieli nikogo na to stanowisko. Witaj w 15. odcinku podcastu StressFlow. Zaczynamy kolejną serię dotyczącą odpuszczania tego hamulca ręcznego, który spowalnia cię przed osiągnięciem swojego potencjału, przed osiągnięciem celów, które sobie wyznaczasz, przed zdobyciem swojego Kilimandżaro. Syndrom oszusta, bo o nim mowa, to jedno ze źródeł, które sprawia, że niby jedziesz do przodu, ale z zaciągniętym hamulcem. Plan jest taki, żeby poznać, czym jest ten syndrom oszusta, zdemaskować go i w ten sposób dowiedzieć się, czym on jest, jakie są jego przyczyny, jakie są jego skutki, kogo on w ogóle dotyczy i jak to ma się do ciebie, a jak to ma się do innych. Następnie, jak ten syndrom oszusta zintegrować i na sam koniec przedstawię model maski, który pozwala zrozumieć, jak ten syndrom oszusta funkcjonuje i jak też z nim pracować. Jak znajdziemy w publikacji Imposter Phenomenon napisany przez Martina Hueckera, Jacoba Schefflera, Patricka McKenny'ego i Davida Davisa, zespół oszusta to zaburzenie opisywane jako brak wiary w swój intelekt, brak wiary w umiejętności wśród osób, które osiągają wysokie wyniki. Osoby te nie są w stanie przyjąć swojego sukcesu, a przez to doświadczają uczucia zwątpienia, niepokoju, depresji albo obawy, że w swojej pracy zostaną zdemaskowane jako oszustwo, mimo kwalifikacji i obiektywnych dowodów ich powodzenia.
Czym jest syndrom oszusta? Syndrom oszusta to jest wzorzec przyjmowania albo nieprzyjmowania swoich osiągnięć. Jest to sposób postrzegania tych osiągnięć. Takie myśli w stylu nie moja zasługa, nie jestem wartościowy, ani moje pomysły, kompetencje, ani osiągnięcia. Nie jestem godzien tego, żeby odnieść sukces czy sięgnąć po to, co jest mi potrzebne do funkcjonowania. Kiedy wątpię w swoje umiejętności, kiedy nie wiem, co robić, kiedy mam takie poczucie, że imituję kogoś, kto powinien zająć moje miejsce. Myśli w stylu to pomyłka, że mnie zatrudnili, czekanie, aż ktoś odkryje tę całą maskaradę, czekanie, aż odbierze moje stanowisko albo zdemaskuje mnie. Syndrom oszusta często wiąże się z wizerunkiem osoby wszystko wiedzącej, a z drugiej strony mającej poczucie udawania kogoś, kim nie jest. I bardzo często syndrom ten związany jest z przekonaniami, które w naszej głowie się tworzą. Kilka takich przekonań to to, że jeżeli coś mi się udało, to jest to kwestią szczęścia, to, że sukces osiągnąłem przez znajomości, albo że dostałem tę posadę, bo nie było nikogo lepszego na moje stanowisko. Takimi hasłami, które się wtedy często pojawiają, jest na przykład trafić jak ślepej kurze ziarno. Inne przekonania to takie, że ktoś popełnił błąd, obawiam się, że to może się wydać. Albo takie poczucie, że muszę to ukryć, więc ciągle udaję, aby nie wyszło na jaw. Wbrew pozorom o syndromie oszusta, jeżeli poszukasz w sieci albo w dostępnych źródłach, to tak naprawdę niewiele na ten temat się mówi, a wielu to dotyczy. Zjawiskiem, któremu towarzyszy syndrom oszusta, to cykl oszusta. Charakteryzuje się tym, że w momencie, kiedy stoi przed nami jakieś zadanie, może zadziać się jedno z dwóch rzeczy. Albo nadmierne przygotowanie się, albo zwlekanie do ostatniej chwili. W pierwszym przypadku mamy poczucie, że musimy pracować ciężej, że musimy się bardzo dobrze przygotować, żeby nikt nie podważył dzieła, którym się zajmujemy. A w przypadku zwlekania, prokrastynacji jest to samo spełniająca się przepowiednia, w myśl której czujemy się niegotowi, czujemy się zbyt słabi do danego zadania i zwlekamy właśnie do ostatniej minuty, mając takie przekonanie. Niezależnie od tego, w którym kierunku ten syndrom działa, Będzie się tak ten cykl powtarzał aż do zakończenia danego zadania i rozpoczęcia następnego. To teraz można by zadać sobie pytanie, jakie są przyczyny powstania syndromu oszusta. Pierwsza jest związana z takim poczuciem, że nie jestem wystarczająco dobry. Kolejna jest związana z tym, że ciężko nam jest zaakceptować prawdę o sobie. Możemy mieć lęk przed oceną, ale także przed odrzuceniem, przed krytyką, przed brakiem akceptacji. Syndrom oszusta powstaje czasem jako ochrona przed zranieniem albo przed wykorzystaniem naszych słabości. Jako brak wiary w siebie może sprawiać, że czujemy się niekompletni albo niewystarczająco przygotowani. Jedną z przyczyn powstania syndromu oszusta jest to, że nie nauczyłeś się jeszcze, jak być sobą. Prowadzi to do tego, że być może porównujesz się z innymi, a że każdy z nas jest na swój sposób indywidualny, wyjątkowy. Trudno się jakby zakwalifikować do jakiejś grupy. Stąd tak ważne jest, żeby zaakceptować to, że w pewien sposób jesteś indywidualnością i tę swoją wyjątkowość warto, żebyś poznał, ale o tym jeszcze powiemy później. Wspomniałem w pierwszym punkcie, jak duży wpływ mają przekonania na jego powstanie. I właśnie to też przekonania wpływają na wykształcenie się tego zjawiska. Co ciekawe, na powstanie zjawiska syndromu oszusta może mieć wpływ środowisko, w którym się wychowałeś. Syndrom oszusta mogą też w młodym wieku zainicjować twoi rodzice, zwłaszcza w takiej sytuacji, kiedy wykazują brak akceptacji twoich błędów, podczas gdy błąd to jest normalny etap rozwoju. To też ciekawe, że błąd jest w naszej kulturze jakoś zakorzeniony dosyć głęboko, a spotykamy się w nim chociażby w szkole, kiedy popełnienie błędu jest oceniane, wystawiana jest nam ocena za to, że błędy się popełniło. Błąd też rozumiany jest w chrześcijaństwie jako grzech i nie jest to też poprawna definicja, jaką my ją rozumiemy, bo na przykład według greki grzech to jest hamartia, a oznacza po prostu nietrafienie w sedno. Jakby wykorzystać metaforę łucznika, który strzela do celu, jest to po prostu chybienie, nietrafienie do celu. Wracając do rodziców, ten brak akceptacji błędów to jedno, a drugie to To, w jaki sposób definiują oni sukces, nasz sukces. Jest jeszcze jedna rzecz, ponieważ wychowujemy się w określonym środowisku, to jakie informacje zwrotne zbieramy też ma wpływ na syndrom oszusta. Bo często te informacje są ze sobą niespójne i sprzeczne. Takimi sprzecznymi komunikatami może być, kiedy jedni krewni na jakieś twoje działanie powiedzą, że świetnie ci poszło, bardzo dobrze, ale od drugich słyszysz, możesz lepiej. I takie podejście tworzy rozdarcie i brak takiej jasnej definicji, kiedy jest dobrze, a kiedy nie. Wracając do przekonań, syndrom oszusta też powstaje jako przekonanie związane z wiarą na temat siebie lub wycinku świata ludzi. No bo zobacz, że o ile siebie znasz dobrze, na pewno lepiej niż innych, o tyle, co ciekawe, sam sposób kształtowania się tych przekonań opiera się właśnie o wiarę na swój temat, bez podważania, jaka jest rzeczywiście prawda. Te przekonania są tak silne, że zazwyczaj nie jesteś w stanie ich zakwestionować. Przyjmujesz je jako pewnik, a to, co sprzeczne z danym przekonaniem, nawet jeżeli ci służy, bagatelizujesz. Wtedy jesteś podatny na tak zwany efekt potwierdzenia, czyli szukasz w świecie potwierdzenia tego, że jest tak, w jakie przekonania wierzysz. Natomiast zmiana przekonań polega na tym, żeby z jednej strony szukać w świecie takich potwierdzeń, które będą umacniać cię w nowym postanowieniu. To dopiero umożliwi ci zmianę nawyków, ale o tym jeszcze powiem. Warto tutaj powiedzieć o tym, jak ma się syndrom oszusta do mnie, a jak ma się syndrom oszusta do innych. W moim odczuciu syndrom oszusta to problem globalny. To, że nikt ci nie mówi o tym, czuje, jakby kogoś oszukiwał, to właśnie potwierdza, jak ten problem jest duży. Sam mechanizm działania syndromu oszusta sprawia, że właśnie tak mało się o nim mówi. A dotyczy on wielu osób. Dlatego, że jesteś człowiekiem. Dlatego, że mamy tendencję do idealizowania innych, a znowu na swój temat wiemy więcej, więc znamy swoje słabości. Jednym ze sposobów radzenia sobie z tym zachowaniem jest przestanie porównywania się z innymi. To teraz warto przejść do tego, jakie są skutki związane z tym zjawiskiem? Po pierwsze, powoduje on strach, że się wyda, że jestem statystą, a nie aktorem. Skutek jest taki, że dostrzegam sukcesy innych, ale nie swoje. Takie odczucie przejawia się stresem przed ujawnieniem, no i w związku z tym generuje się napięcie. Nawet jeżeli twoja rodzina mówi, masz talent, ty umniejszasz to sobie, mówiąc, że a, nieprawda, udało się. Podatność na syndrom oszusta sprawia, że odczuwamy strach przed porażką, byciem niewystarczającym. Można by pomyśleć, że im więcej szukasz, można by pomyśleć, że syndrom oszusta jest tym słabszy, im więcej sukcesów odniesiesz, bo im więcej sukcesów, powinieneś widzieć więcej potwierdzeń tego, że ci się udało. Nic bardziej mylnego, ponieważ syndrom ten opiera się o to, że właśnie uruchamiają się emocje i nie ma to wiele wspólnego z racjonalnym myśleniem. Jednym ze skutków syndromu oszusta jest konformizm, zaprzestanie szukania swojej wyjątkowości, zaprzestania poszukiwania swojego celu, a dopasowanie się do otoczenia. Jest to życie w ciągłym napięciu, że w końcu dosięgnie cię miecz Damoklesa, miecz sprawiedliwości i się wyda. W publikacji, o której wspomniałem na początku, istnieje takich 5 zjawisk, które związane są z symbolem oszusta. I są to perfekcjonizm, o którym już wcześniej wspomniałem. Perfekcjonizm jest taka potrzeba bycia najlepszym. Istnieje potrzeba porównywania się i takiego łaknienia bycia na podium. Innym zjawiskiem jest tak zwany superheroizm. Jest związany również z tym poczuciem, że muszę być najlepszy. Polega on na nadmiernym przygotowywaniu się w stopniu większym niż jesteś w stanie. To, co warto wiedzieć, to taka nadproduktywność może mieć wpływ na twoje zdrowie mentalne, ale i fizyczne. Kolejnym jest lęk przed porażką. Lęk przed porażką objawia się takim lękiem przed wstydem, przed upokorzeniem, jeżeli zawiedziesz, albo gorzej, że po prostu wyda się całe kłamstwo. Innym zjawiskiem jest zaprzeczenie swoich kompetencji i możliwości. Jest to ściśle związane z perfekcjonizmem. Takie osoby obniżają poczucie swojej inteligencji, umniejszają swojemu doświadczeniu, umiejętnościom czy naturalnym talentom. Raczej ewentualne sukcesy zrzucają na karb przypadkowego farta, Pomimo dowodów, że ten sukces był związany z swoimi umiejętnościami. Ostatnim z takich elementów jest strach przed sukcesem. W związku z tym innymi skutkami, takimi wtórnymi skutkami syndromu oszusta może być poczucie winy, może też być spadek efektywności, może być spadek zdrowia, bądź potrzeba odreagowania, wpadając w jakieś uzależnienia. Takie osoby mają poczucie, że sukces to jest raczej wynik przypadku, a nie tożsamości. Tak oto w części pierwszej poznaliśmy, co to jest syndrom oszusta, jakie są przyczyny jego powstania, jakie są skutki, jak ma się syndrom oszusta do mnie, a jak ma się do innych, którzy są w moim otoczeniu. W kolejnym odcinku zastanowimy się, jak można zintegrować to zjawisko, czyli jak możesz je przepracować, bo mówiąc o syndromie oszusta, nie myślałbym o tym jako o czymś, co trzeba zwalczyć czy zniszczyć, ale raczej zrozumieć i właśnie przepracować, żeby móc sobie z nim poradzić. To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę, dzięki za to, że wysłuchałeś tego odcinka, a zapraszam Cię do następnego. Cześć.